29 czerwiec 2013, przepiękny, ciepły dzień. Zawitałem do siłowni Metro-Flex we Wrocławiu. Jest tutaj dzisiaj ekipa FA Extreme, która propaguje tą siłownię. Ma tutaj, otworzył ją Bartek Góran, który już od marca tutaj działa. Ekipa tutaj ma pewnie zachęcić do trenowania. Ja z tego powodu, że moi partnerzy mieli jakieś swoje obowiązki, to z powodu przeniosłem sobie trening na sobotę. No i chciałem się też tu z chłopakami spotkać z ekipy, no bo nie ukrywam, że znamy się i fajnie też nie wiedziałem, że ta siłownia istnieje, bo tak naprawdę to się nie interesuję raczej siłowniami we Wrocławiu. No bo przecież nie będę jeździł na inne siłownie poćwiczyć, a czasem warto, no bo może jakiś inny sprzęt, taki wyspecjalizowany czy cokolwiek. No dużo silnych chłopaków tutaj dzisiaj widziałem, zwłaszcza takich strongmanowych, jakichś historii. No ja delikatnie sobie tutaj zaczynam. Tam podejście zrobiłem do klatki w poziomie, ale jak dla mnie to troszeczkę za wąski uchwyt, nie mógłbym tutaj rąk wpasować pomiędzy szczebelki. A nie lubię sobie przyczeskiwać tutaj <laughs> rękawiczek, zwłaszcza że jak jestem bez partnera, no bo to kurczę potem jest lipa z wyciąganiem tej ręki. Jak ktoś sobie przyczasnął dłoń, no to wie, o co chodzi. No i postanowiłem zrobić taki trening może troszeczkę podobny jak robiłem w Limanowej tydzień wcześniej. Czyli rozciągam klatkę, górna część tutaj pracuje, kąt taki nie za wysoki, robię pełny zakres ruchu. Jak widzicie, ja łokcie odciągam do tyłu. Wypracowałem tą metodę ze względu na to, że miałem taką dość widoczną dziurę tutaj w środku klatki i jak widać, długą pracą wszystko można zaleczyć, czy tam przepracować. Dojechał Andrzej Kołodziejczyk, mój taki, można powiedzieć, odwieczny rywal. No, mamy normalne, zażyłe stosunki. No, rzadko się widzimy, właściwie pierwszy raz trenujemy z sobą od wielu lat, bo tam kiedyś jeszcze gdzieś pewnie na obozie się spotykaliśmy, ale to było tak dawno, pewnie z 10 lat temu, bo ja już wypadłem z obiegu, że już nawet nie pamiętam.
Andrzej się szykuje na Mistrzostwa Świata w Maroku. No z tą naszą kadrą to jest takie, że no nie wiadomo, czy ta kadra zapłaci za te przeloty, czy nie zapłaci, po prostu no beznadziejna historia. No to oni się tak szykują, ale tak na chybił trafił. No. Można powiedzieć, że trochę tak lipnie, no, mieć taką niepewność, bo to już zniechęca. No i nastawienie się zmienia, no bo jeżeli ktoś wie, że jedzie na 100%, no to wtedy jest inna robota, a tak to no chyba, że kogoś stać i jedzie sobie płaci i pierdzieli, no to tak by było najlepiej, no ale z kolei po co jak też reprezentujemy ten kraj, jakaś ta kadra Polski jest, no to coś się tam jednak chyba należy, no zwłaszcza, że są na to pieniądze jeszcze. Kolejno zrobiłem przenoszenie za głowy. No i tu w międzyczasie jakieś takie wymieniamy spostrzeżenia, swoje historyjki, co tam się dzieje w ogóle, bo normalnie można pogadać. Radek tu opowiada historię, jak to jeździ na koniach, jakie tam dają nagrody, też beznadziejne, bo wydawałoby się, że tylko u nas dają jakieś puszki, kurde, albo bidony, a tam się okazuje, że poza trójką ekipa dostała po proszku do prania. No to jest dopiero, no chyba, że sponsorem był tutaj jakiś chłop, co detergenty produkuje. Bardzo dobry poczęstunek tutaj Bartek zafundował. Uraczył nas bardzo tutaj jedzeniem. O, proszę. No ja oczywiście po treningu zawsze muszę się ubrać w jakąś ciepłą bluzę, bo kurczę, jak ciepło by nie było, to mi jest zawsze zimno. Nie wiem, czy macie podobny efekt. No ale tak już mam. No tutaj podjadłem trochę węglowodanów. Muszę przyznać, że już chyba trzeba ograniczyć te węglowodany, bo no, dar do robienia masy mam.